Cześć, mam na imię Mariusz i zapraszam Was dzisiaj do naszego mini laboratorium. Tematem dzisiejszych zajęć będzie tłumik. Tłumik hałasu montowany na systemach rekuperacji. Zrobimy to w ten sposób. Zrobimy pomiar przy centrali wentylacyjnej, przy wentylatorze, przy zamontowanej rurze EPS i przy zamontowanym tłumiku. Więc mamy podłączony rekuperator na stałej wydajności. Teraz jest około 170 metrów sześciennych powietrza. Korzystając może niezbyt precyzyjnego przyrządu, ale jednak, czyli z decybelomierza montowanego z aplikacji w telefonie, tak? Mamy około 60 decybeli. Teraz zamontujmy rurę EPS. Metrowy odcinek. Mamy jakieś 55-56 decybeli, czyli już mamy mniej. A zobaczmy teraz, co się stanie, kiedy zamontujemy sam tłumik. Oczywiście jakby klasa tłumienia w tłumiku zależy też od grubości izolacji, która jest zastosowana w tłumiku. Ten jest akurat 25 mm. Dobra. Przepraszam. 46, 47. Takie informacje dotyczące samego hałasu. Różnica na poziomie 3-4 decybeli to jest różnica o jeden poziom jakby hałasu mniej lub więcej, tak? Możemy też zrobić jeszcze jeden eksperyment z samym tłumikiem. Co do tłumika, tłumik GREENDEC, zielone wnętrze, ale to wnętrze zielone to jest również warstwa o własnościach bakteriobójczych. To teraz zróbmy w ten sposób. Jeszcze raz.
Jak dla mnie jest spora różnica, tak? Pomiędzy dźwiękiem tu, a tu. Więc podsumowując, jakby zalecając, tak? Nasza propozycja i sugestia: montujmy tłumiki hałasu pomiędzy rekuperatorem a skrzynką rozdzielacza, zarówno na nawiewie, jak i na wyciągu powietrza z domu. Mogą się zdarzyć również sytuacje, kiedy rekuperator na wyrzutni ma bardzo krótki kanał pomiędzy rekuperatorem a kratką wyrzutni, że tam również może być potrzebny zamontować tłumik hałasu, aby osiągnąć ten wymagany poziom hałasu na granicy działki. Natomiast to, co jest jakby zalecane, czyli te minimum 2 pomiędzy rekuperatorem a skrzynką rozdzielacza. Jeżeli macie jakieś propozycje czy uwagi do tego, to jak najbardziej zapraszam do grupy na Facebooku do skomentowania.